Umiłowany odbiorco, to pilne niebiańskie ostrzeżenie przypomina, że czas jest ulotny, a wybory, których dokonujesz teraz, ukształtują Twoje wieczne przeznaczenie. Wykaż się mądrością w swoich decyzjach, obejmując prawość, ponieważ reperkusje są trwałe. Pielęgnuj współczucie, miłość do siebie nawzajem i niezachwianą wiarę w Pana. Bądźcie czujni na tę ostrożność i zachowajcie serce otwarte na Bożą łaskę i przychylność. Niech spłyną na was Jego błogosławieństwa. Trzymajcie się wiary, gdy czekają was wyzwania, bądźcie przygotowani na wszystko i bądźcie pewni, że otacza was boska ochrona. To pilne przesłanie, wysłane z nieba, podkreśla znaczenie Twojego bezpieczeństwa w ciągu najbliższych siedemnastu godzin. Przyjmij to z wiarą w Boga, uznając, że cuda rozwijają się dla Ciebie. Zaufaj, że każdy krok w kierunku Twoich celów przyniesie nagrody, a gdy ścieżka staje się trudniejsza, cel staje się coraz potężniejszy. Poddaj się w pełni boskiemu planowi, skup się na codziennym wychodzeniu ze swojej strefy komfortu i dąż do ciągłej poprawy swojego duchowego, psychicznego i fizycznego samopoczucia. Jeśli się z tym zgadzasz, przyznaj, że postęp, jaki osiągnąłeś w tym roku, przewyższa to, co wielu osiąga w ciągu całego życia dzięki niezachwianemu zaangażowaniu w rozwój osobisty. Odblokowałeś liczne błogosławieństwa i głęboki rozwój wewnętrzny. Za rok twoje życie znacznie się poprawi. Idź naprzód z ufnością, wiedząc, że wszechświat czyni cuda w twoim imieniu. Anioły doradzają samoakceptację, odpuszczenie wczorajszego dnia i dumę z ciągłego postępu. Potwierdź swoje błogosławieństwa i dary, rozpoznając duchowe ulepszenia wewnątrz. Jeśli sprawy wydają się rozpadać, uwolnij kontrolę i pozwól, aby to, co ma być, bez wysiłku wpłynęło do twojego życia. Skoncentruj swoją energię na stawaniu się najlepszą wersją siebie. Jeśli wierzysz w Boga, spodziewaj się znaczących zmian. Wszechświat jest gotowy obdarzyć cię specjalnym błogosławieństwem, prowadząc do obfitych możliwości i relacji w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Otwarte drzwi czekają. Gdy zrzucisz dawne ciężary i przepiszesz swoje przeznaczenie. Ciężka praca, którą inwestujesz w swoje marzenia, wkrótce przyniesie rezultaty. Pamiętaj, że wkraczasz w fazę transformacji zarówno w życiu duchowym, jak i osobistym. Przyjmij zmiany, wyjdź ze swojej strefy komfortu i uwierz w swoją zdolność do pokonywania wyzwań.
Pozytywne nastawienie pomoże ci przetrwać trudne czasy. Jeśli się z tym zgadzasz, zadeklaruj, że na horyzoncie pojawiają się dobre wieści, a twoja cierpliwość zostanie nagrodzona. Przygotuj się, aby zabłysnąć i wykorzystać możliwości, jakie daje ci wszechświat. Czas dryfowania dobiegł końca. Przejdź przez złoty portal możliwości i przeznaczenia. Unikaj wymówek, weź głęboki oddech i bądź odważny. Przyjmij dane ci dary, wykonując skok wiary, poruszając się po falach życia i wykorzystując przygody i możliwości. Zanim to zrobisz, wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć to, co czeka na ciebie dzisiaj, to transformacyjne doświadczenie, przejście od zmagań finansowych do przyciągania obfitości bez wysiłku. To zmieniające życie zjawisko znane jest jako genetyczny kod bogactwa. Aktywuj go teraz, gdy ta strona jest aktywna. Skorzystaj z linku w komentarzach, aby odblokować swój genetyczny kod bogactwa. Rzeczy rozwijają się dla ciebie za zamkniętymi drzwiami. Niespodziewane błogosławieństwa przychodzą w idealnym, boskim czasie, kierowane i nadzorowane przez wyższą moc. W obliczu wyzwań przypomnij sobie przykazanie Jezusa, aby się nie martwić, ponieważ Bóg troszczy się i nigdy nie zawodzi. Martwienie się zaciemnia jasność, pozwól okolicznościom przepływać przez twoje życie bez nadawania im mocy. Zaufaj, że Bóg cię przeprowadzi. Potwierdź swoją gotowość do błyszczenia i wybierz wiarę zamiast zmartwień. Wizualizuj najlepsze wyniki z przekonaniem, ponieważ dla Boga nie ma nic niemożliwego. Przypomnij sobie słowa Jezusa, aby nie martwić się o potrzeby życiowe, ponieważ Twój Ojciec Niebieski zna Twoje potrzeby. Nadaj priorytet Królestwu Bożemu i sprawiedliwości, a wszystko inne nastąpi. Zachowaj optymizm i pamiętaj, że przetrwasz. Pomimo nieznanych wyzwań, przed którymi stanąłeś, Bóg nadal podnosi cię na duchu. Konsekwentnie pomagał ci w przeszłości i możesz być pewien, że tym razem cię nie zawiedzie. Twój wygląd nie zdradza wyzwań, przed którymi stanąłeś, a wspaniałą wiadomością jest to, że Boże dzieło w twoim życiu jest dalekie od zakończenia. Przygotuj się na zdumienie, ponieważ Bóg jest bliski zdezorientowania tych, którzy w ciebie wątpili i odrzucali. Dziś Bóg oświadcza ci, miejsce, które pilnie dla ciebie przygotowałem, zostanie wkrótce ujawnione, a ty zrozumiesz, dlaczego podróż była tak żmudna. Niektórzy z was mogli pozwolić, by wpływ wroga zaślepił was na obietnice wypowiedziane nad waszym życiem.
Być może zapomniałeś, że poza tą trudną podróżą jest miejsce, które Bóg dla ciebie przygotował. Teraz jest na to czas, Bóg prowadzi cię do tego przygotowanego miejsca. Kiedy w końcu tam dotrzesz, będziesz wdzięczny za trudności i próby, które doprowadziły cię do chwalebnego miejsca przeznaczenia. Jeśli się z tym zgadzasz, wiedz, że Bóg potwierdza ci dziś tę prawdę. Rozumiem, że ostatnio kwestionowałeś swoją siłę i wartość, zastanawiając się, czy naprawdę możesz osiągnąć to, co umieściłem w twoim sercu. To przesłanie jest tutaj jako przypomnienie, przez Chrystusa możesz osiągnąć wszystko. Nie poddawaj się i nie pozwól, by strach powstrzymał cię przed realizacją marzeń. Pamiętaj, że jestem z tobą, a sukces jest w zasięgu ręki. Odwiedź link bio, aby odkryć sekrety przyciągania bogactwa, link w komentarzach, gdzie podkreślany jest dar cierpliwości. Czekanie nie jest przekleństwem, to boskie błogosławieństwo. Cierpliwość, dar od Boga, daje ci dostęp do Jego ucha. On słyszy modlitwy tych, którzy cierpliwie na Niego czekają. Kiedy czekasz na Pana, On interweniuje i zapewnia ci bezpieczeństwo. Twoje uwielbienie osiągnie nowy poziom, a ludzie będą świadkami spełnienia Jego obietnic. Twój czas oczekiwania przekształci się w świadectwo, budząc strach i zaufanie do Pana wśród tych, którzy są świadkami Twojego wyzwolenia. Błogosławione i wzmocnione, Twoje cierpliwe czekanie demonstruje szczere zaufanie do Boga, a On obficie nagradza taką wiarę. Wpisz tak, aby otrzymać te błogosławieństwa. Zanurz się w błogosławieństwach cierpliwego oczekiwania na Pana. Przygotuj swoje serce na podróż, ufając, że Bóg się o ciebie zatroszczy. Zrozum, co naprawdę oznacza poleganie na Bogu w każdym aspekcie swojego życia. Bóg uspokaja cię, mówiąc, mój drogi, twoje łzy nie są daremne. Zmartwienie, niepokój i strach to tymczasowe chmury, które próbują ukryć twoje promienne światło. Wiedz, że te problemy zostały już rozwiązane. Potraktuj ten etap jako burzliwą przygodę, idąc naprzód ze świadomością, że możesz pokonać przeszkody. Jestem z tobą, wzmocnię cię i pomogę ci. Podtrzymam cię moją prawą ręką. Kocham cię, moje słoneczko. Wpisz, kocham cię, Boże. Pewnego dnia wszystko ułoży się na swoim miejscu, a ból, który znosiłeś, nabierze sensu. Zdasz sobie sprawę, że Bóg zawsze był uważny, torując ci drogę.
Wypełni cię radość i głębokie zrozumienie bitwy. Poczekaj, aż zobaczysz błogosławieństwo kryjące się za walką, wkrótce stanie się to jasne. Bóg podkreśla dzisiaj: nigdy nie zapominaj, że zawsze jestem z tobą, czy to w dobrych czy złych czasach, na szczytach gór czy w dolinach, w radości czy łzach, w błogosławieństwach czy próbach. Niezależnie od okoliczności, jestem tuż obok ciebie każdego dnia i każdej nocy. Zaufaj mi, że będę wiernie troszczył się o ciebie w każdej porze roku. Wpisz jestem otwarty na życie, aby potwierdzić. Naucz się ufać Bożemu czasowi, bądź pewien, że On organizuje wydarzenia, aby wypełnić swój plan dla twojego życia. On działał na twoją korzyść na długo przed pojawieniem się wyzwań. Unikaj niecierpliwości i prób otwierania drzwi na siłę. Zaufaj, że odpowiedź nadejdzie w idealnym momencie. Odkryj sekrety przyciągania bogactwa i obfitości, dokonując niewielkiej zmiany w swojej porannej rutynie. Sprawdź link w komentarzach. Jeśli kochasz Boga, posłuchaj dziś Jego przesłania. On docenia Twoją odporność w obliczu ataków z dzieciństwa, traumy, zabójstw charakteru i zdrady. Teraz przygotuj się na wywyższenie, błogosławieństwa i łaskę. Bóg ma niezwykły plan dla Twojego życia. Wpisz sto dwadzieścia dwa, jeśli wierzysz w Pana. Bóg radzi Ci, abyś nie spędzał kolejnego roku na pustyni, unikając tego, z czym wiesz, że powinieneś się zmierzyć. Bądź ze sobą szczery i zajmij się kwestiami, które wychodzą na światło dzienne. Choć może to być trudne, zrobienie kroku wiary będzie łatwiejsze dzięki Jego łasce. Przestań uciekać, przerwij negatywne cykle i wejdź do swojej ziemi obiecanej. Zdobądź moc radzenia sobie z problemami, ciężary zostaną zniesione, a ty wzniesiesz się ponad przeciętność, aby zrealizować swój prawdziwy potencjał. Bóg zapewnia cię, że próby wroga, by ci przeszkodzić, nie powiodły się. Masz opiekuna i obrońcę, który czuwa nad tobą niestrudzenie. Wpisz tak, jeśli to czujesz. W najciemniejszych chwilach, podobnie jak w przypadku Hioba, kiedy czujesz się najbardziej opuszczony, Bóg obiecuje radość. Przełomy, uzdrowienia i awanse są na horyzoncie. Twoja żałoba zamieni się w taniec, a smutek w radość. Znaczące drzwi do obiecanego miejsca, pragnienia twojego serca, wkrótce się otworzą.
Choć przez chwilę wydawały się zamknięte i beznadziejne, te drzwi zrewolucjonizują wszystko. Wpisz, twierdzę, że aby otrzymać tę deklarację, Bóg oświadcza, że należysz do Niego, a Jego duch mieszka w tobie. Jego duch jest twoją supermocą, po prostu odpuść i pozwól Mu prowadzić cię w chwilach niepewności. Mój duch daje mądrość w czasach strachu i niepokoju, wprowadzając poczucie pokoju i miłości. Kiedy zbaczasz z kursu i kusi cię twoja własna ścieżka, mój duch prowadzi cię ku mojej woli. Nie bój się, bo powierzając mi swoje życie, mój duch zapewnia ci pocieszenie i orędownictwo w Twoim imieniu, Boże. Jestem wdzięczny za Twoją niezachwianą wierność, nawet gdy ja chwieję się w swojej. Dziękuję Ci za Twoją nieustanną obecność w moim życiu. Nigdy nie zostawiasz mnie samego w obliczu wyzwań. Jestem pewien, że Twoja ochrona i wzmocnienie będą trwać, ponieważ konsekwentnie pokładam w Tobie całą moją ufność. Cała chwała jest Twoja w imieniu Jezusa. Amen. Odzyskując swoją moc, utwierdzam się w przekonaniu, że lepsze rzeczy są przede mną. Dla tych, którzy stoją w obliczu przeciwności losu, bądźcie pewni, że poprawa jest na horyzoncie, okoliczności będą ewoluować na waszą korzyść. W tobie pojawi się nieodkryta siła, napędzająca cię do pokonywania wyzwań. Dla tych, którzy obecnie cieszą się korzystnymi czasami, przewiduj ciągłą trajektorię w górę. Nowe możliwości i większe marzenia czekają, podkreślając, że najlepsze dopiero nadejdzie. Dla tych, którzy dążą do przyciągnięcia znacznego bogactwa bez wysiłku, zapoznaj się z linkiem w komentarzach poniżej, aby odkryć zdumiewające sekrety ujawnione przez nieuczciwego naukowca NASA. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej informacji. Jeśli wierzysz w Boga, spodziewaj się, że w tym miesiącu w twoim życiu wydarzy się coś niezwykłego. Niezależnie od twoich modlitw i pełnych łez zmagań, wiedz, że Bóg cię wysłuchał. Jego anioły są na misji i wkrótce będziesz świadkiem swoich cudów. Ogłaszam pozytywny zwrot w twoim zdrowiu i zaskakujące wyniki, rzucające wyzwanie oczekiwaniom medycznym. Twoim zadaniem jest mówić i zachowywać się tak, jakby te błogosławieństwa były nieuchronne, chodzić wiarą, a nie wzrokiem. Zgoda na tę deklarację wyjaśnia Twoją ścieżkę, przekształcając to, co wydawało się walką nie do pokonania, w świadectwo odnalezienia prawdy. Przemierzając dolinę, nie spiesz się, nie przyspieszaj tej części swojej podróży.
Staw czoła okolicznościom z pewnością siebie, rozumiejąc, że jesteś tutaj, aby się uczyć i rozwijać. Ciesz się każdą chwilą i bądź otwarty na odkrywanie czegoś nowego. Wybrałeś tę ścieżkę, podejmując skok wiary i pozostawiając za sobą znajomość, aby szukać głębszego znaczenia i celu. Twoje pragnienie odkrycia potencjału i celu doprowadziło cię do tego punktu. Bóg przygotował błogosławieństwa, które pomogą ci zapomnieć o przeszłych trudnościach, bólach, stratach i niesprawiedliwościach. Być może spotkałeś się z podwójnymi kłopotami, ale podwójna dawka łaski jest w drodze. W moich afirmacjach jestem łagodny wobec siebie, uznając zepsucie świata. Pomimo naszej nagromadzonej wiedzy, pokój i sprawiedliwość wymykają się nam. Twoja nieprzemijająca mądrość, Panie, i niezłomne plany są dla nas drogowskazami. Naucz mnie polegać na Twoim słowie i prawdzie, znajdując drogę w celach Twojego serca. W imieniu Jezusa. Amen. Na drodze życia kluczowe decyzje przypominają skrzyżowania, wymagające ostrożnych wyborów. Nie szukając umysłu Chrystusa, możemy wybrać ścieżki prowadzące do żalu. Chociaż Pan jest gotów zaoferować wskazówki, mogą one nie nadejść natychmiast. Zrozumienie, że Bóg ma powody, by zwlekać z instrukcjami, pomaga nam cierpliwie czekać na skrzyżowaniach życia na Jego wskazówki. Wiara w Pana czasami oznacza znoszenie zamieszania. W czasach spokojnej żeglugi możemy o nim zapomnieć, ale niepewność przyciąga nas z powrotem. Dostosowanie naszych kroków do Jego kroków i poddanie się Duchowi otwiera nasze uszy na Jego głos. Okres oczekiwania jest Bożym czasem przygotowań, dostosowującym wydarzenia do Jego woli. Oczekiwanie wzmacnia nas duchowo i przygotowuje na to, co Bóg zaplanował na naszą przyszłość. Oczekiwanie kultywuje cierpliwość i ćwiczy wiarę, demonstrując chrześcijańską dojrzałość. Zaufanie Bożemu czasowi sprawia, że chodzimy w pokoju, unikając potknięć w niepokoju i zamieszaniu. Jeśli pokładasz wiarę w Panu, zadbaj o siebie. Udostępnij ten film pięciu osobom, które ufają Bogu. Skomentuj Jezus jest Panem, aby wesprzeć nasz kanał. Subskrybuj i włącz powiadomienia. Kiedy Bóg odpowiada jeszcze nie, pamiętaj o obietnicy. Ja, Pan, sprawię, że stanie się to we właściwym czasie.